Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na moim kanale YouTube odnośnie moich nowych singli z Rammsteina. Proszę Państwa, aktualnie ta płyta, która leży tu przed Wami, nie jest singlem, aczkolwiek jest to płyta unikatowa Rammsteina, że to tak powiem. No i mamy tutaj płytę o nazwie Rammstein Sonne. Tych płyt jest naprawdę bardzo dużo różnych takich właśnie z Rammsteina. Ja staram się kupować to wszystko na bieżąco. No i jak widzicie, mamy tutaj taką okładkę. Jest to okładka na przykład z Mutter. Mamy tutaj Paula na okładce. I co mogę Wam powiedzieć na temat tej płyty? Zacznę od tego, że tak ona się prezentuje z boku. Mamy tutaj motor Rammstein Sonne Best dwa tysiące pierwszy rok. Tak się ona prezentuje z boku, moi drodzy, a tak się ona prezentuje w tyle. No i jak widzicie, mamy tutaj znowu bardzo dużo różnych piosenek, bo mamy aż osiemnaście. No i te piosenki są takie jak Sonne, Adios, Klawinger, jakiś remix, Wohl ihr das Bett ich Flammen sind, Du riechst so gut, Sehnsucht, Angel, Weißes Fleisch, Leidsacht, Asche zu Asche, Rammstein, Bestrafter Mensch, Erfrescht, Altermann, Stripped, Das Model, Klawinger, jakiś tu mamy kolejny remix oraz Sonne Instrumental. Także no jak widzicie, kolejna płyta leci tu do mojej kolekcji z wielką zawartością. osiemnaście piosenek to jest naprawdę w cholerę. Bardzo dużo słuchania będzie tutaj. Ja zazwyczaj jak słucham sobie te piosenki, to tak dwa razy przesłuchuję je. No i kiedyś tam znowu do nich wracam, prawda? Aczkolwiek no ja więcej słucham piosenek na przykład z YouTube, bo nie chce mi się co chwilę wkładać płyty do nośnika i tak zwanie ją katować. Także no ja bardziej tak kolekcjonuję te płyty i staram się je mm, nie za wiele używać, żeby ich nie zniszczyć. A, jeszcze chcę wam jeszcze, chcę jeszcze wam powiedzieć, że również sobie wymieniłem tutaj e, opakowanie na inne takie nówkę po prostu, bo płyta jest używana, była używana. Stan płyty jest w bardzo dobrym stanie, ale opakowanie było strasznie porysowane, dlatego wymieniłem sobie na inne. Ok, otwórzmy sobie tą płytę. No i dobra, i jak widzicie, mamy tutaj, e, mamy tutaj taki właśnie klimat Mutter. Znowu te takie łapki tutaj e, niemowlęcia, że to tak powiem. No i mamy płytę, tak się ona prezentuje. No i bomba. Ja jestem zadowolony właśnie z zakupu tej płyty. Taki unikacik leci do mnie, do mojej kolekcji. Moi drodzy, to wszystko. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. No i co? Do zobaczenia w kolejnych materiałach, bo dużo mam właśnie takich nowych singli teraz dla Was przygotowanych, co zakupiłem w ostatnim czasie. No i co? Życzę Wam miłego dnia.
I zostawcie lajka. Do następnego materiału. Cześć!